Licealistki podały koledze pigułkę gwałtu w piwie. Robią mu ośmieszające zdjęcia, żeby go potem szantażować.
Jak jutro zobaczy te zdjęcia, to padnie na zawał, a nam zapłaci za milczenie.
Nie będę dla was kradł.
Zrobisz to, albo zobaczysz wszystkie zdjęcia, jakie ci zrobiłyśmy.
Chłopiec kradnie nauczycielowi klasowe pieniądze.
Kto robił te zdjęcia? Szantażowałyście go nimi, tak?
Zgłaszam tę sprawę na policję.
Ała, jakie ma ostre pazurki.
Chodźmy już.
W okolicy szkoły panuje wścieklizna. Trójka gimnazjalistów zostaje podrapana przez zarażone zwierzę.
Podrapał mnie!
Kot był charakterystyczny, czarno-rudy.
Wszyscy widzieliśmy, że to był normalny kot, a nie żadna bestia z pianą z pyska.
Jesteś blada.
Marlena ma pierwsze objawy choroby.
Będę wymiotować, chyba się zaraziłam.
Późnym popołudniem w niemal pustej szkole dwie licealistki, Milena Mróz i Urszula Gładysz, postanowiły zabawić się kosztem młodszego ucznia Tomka Szczygła. Starannie wszystko zaplanowały. Zwabiły gimnazjalistę do pustej sali i skusiły, by napił się piwa, do którego wrzuciły pigułkę gwałtu.
Wejdź na to krzesło. Co? Pokaż, jakie masz mięśnie. To zdjęcie.
Robię, robię.
O, daj, daj. Pokaż, kto jest panem świata.
Ja! Ja jestem panem świata.
To jest panem, powtórz.
Ja! A teraz zrób taką fajną minę, jakbyś chciał się na mnie rzucić, nie? Przecież zawsze ci się podobałam, ale Masz pi.
Pewnie.
Ej, jest. A Tomuś, nie rozebrałbyś się dla nas jeszcze trochę?
Prosimy.
Tak ładnie.
Dla nas tego nie zro- zrobi.
Ściągnąłbyś trochę spodnie? Jeszcze, jeszcze trochę. O, czekaj. I jeszcze teraz tak jak Statua Wolności.
O, o tak.
O. <laughs> Jeszcze. Rób. O. Mam, mam to?
No nie wierzę.
No, Tomuś jeszcze trochę.
no a
Tak?
Spadamy.
Pa, kotku.
Trzymaj się.
Ale gdzie idziecie?
Specjalnie wybrałyśmy tego chłopca, bo z daleka widać, że jest naiwny, a do tego nieźle dziany. Jak jutro zobaczy te zdjęcia, to padnie na zawał, a nam zapłaci za milczenie, a przecież o to właśnie chodzi.
Nauczyciel informatyki Piotr Gądek zna licealistki, bo często są z nimi kłopoty. Jakiś czas temu namawiały uczennice do kradzieży. Są złośliwe i agresywne wobec słabszych.
Odrabiałyśmy razem lekcje i właśnie wychodzimy do domu.
Znowu coś kombinujecie?
Nie, skąd?
Na pewno?
Tak, na pewno, panie profesorze.
Fajnie by było.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dziewczyny są uczennicami drugiej klasy liceum i dały się już niestety poznać z bardzo niedobrej strony. Dostawaliśmy sygnały, że są agresywne, wykorzystują słabszych uczniów, ale zawsze umieją się sprytnie wytłumaczyć. A my, nie mając dowodów, nie jesteśmy w stanie wyciągnąć wobec nich żadnych konsekwencji.
Uczniowie gimnazjalnej klasy pierwszej C, Marlena, Seweryn i Wojtek, skończyli już lekcję, ale nie chcą się jeszcze rozstawać. Obaj chłopcy podkochują się w dziewczynie. Marlena woli Seweryna, chociaż do końca nie zdecydowała.
No jest, jestem już obryty, jakbyś chciała, to mogę ci coś pomóc.
Marlena ma już wszystko w małym palcu, a ty idź do domu się poucz, kojunku.
Chciałbyś w dziób?
Ej, chłopaki, jaki ładny kiciuś.
Nie znasz go.
No to co, patrz jaki ładny.
Słodki.
Wojtek, zrób nam zdjęcie z Sewkiem i kotkiem, proszę.
Nie wiem, czy nam księciu nie omachnie taki zazdrosny, widzę.
No zrób nam, proszę.
Au, jak to...
Ła! Drapie i gryzie skubany.
Drapie.
Nie gryź maluszku.
Dobra, teraz zdjęcie ze mną.
Jedno wystarczy.
Żeś mi zrobił zdjęcie. Czemu ona sobie nie chciała zrobić foty ze mną, tylko z tym dupkiem? Nie chcę, żeby on się dookoła niej kręcił, a robi to coraz częściej i jej się to chyba jeszcze podoba. Chcę, żeby Marlena chodziła ze mną, a Sewek niech spieprza.
Lubię ich obu, wiem, że im się podobam i to jest bardzo fajne. Dobrze się z tym czuję, jak są o mnie zazdrośni, jak się o mnie kłócą.
W okolicach szkoły panuje wścieklizna. Dyrektor Stanisław Chlebowski musi powiadomić wszystkich nauczycieli i uczniów o niebezpieczeństwie zarażenia się. Skutki tej choroby są bardzo groźne.
Dostałem informację, w naszym mieście pojawiła się wścieklizna.
O kurde.
No.
A to potwierdzono?
Tak, tak, dzwonili z Wojewódzkiego Inspektoratu Weterynarii, jakieś y, chore zwierzę znaleźli pa, parę ulic dalej.
No to będzie trzeba jutro uprzedzić młodzież.
No i to najlepiej na pierwszej lekcji.
Dokładnie. Przypomnijcie im, żeby nie zbliżali się do żadnych obcych zwierząt. Wyślę maila do wszystkich nauczycieli.
Dobrze.
Tomek Szczygieł, któremu dwie licealistki podstępem podały pigułkę gwałtu, wciąż nie może dojść do siebie. Jest zdezorientowany i nic nie pamięta.
Nie wiem.
Co się dzieje?
Nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Piłeś alkohol?
Nie wiem. Głowa mnie boli.
Jak nie wiesz? Pytam się, czy piłeś alkohol.
Nie, nie wiem. Nie, niech pan mnie zostawi.
Chodź tu, chodź do łazienki, przemyjesz twarz.
Dobrze.
Z kim piłeś?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Normalnie nie wiem.
Kto przyniósł alkohol?
Nie wiem.
Chodź. Chodź tu.
Wejdź.
Gdzie my jesteśmy?
W łazience. Przemyj twarz, orzeźwicie to trochę.
Ja się dobrze czuję.
Dobrze, przypomniałeś sobie, co się stało?
Nie.
Z kim piłeś, Tomek?
Nie wiem.
Jak to nie wiesz?
Normalnie nie wiem.
Umyj twarz.
Nie, dobrze się czuję.
Właśnie widzę. Twarz umyj.
Dobrze.
Ja tu czekam na zewnątrz.
Dobrze.
Tomka znam już drugi rok i w głowie mi się nie mieści, że się tak urządził. Chłopak zawsze był pracowity, skromny i porządny, a teraz znajduje go półnagiego pod wpływem alkoholu i może nawet narkotyków? Dziwne.
Ała, jakie ma ostre pazurki.
Gimnazjaliści zachwycają się kotem, którego znaleźli w okolicy szkoły. Nie wiedzą, że zwierzę jest zarażone wścieklizną.
Super, że nawet nie tak się bawicie.
Dwoje z nich kot już podrapał. To bardzo niebezpieczne. Jeśli uczniowie nie dostaną szybko szczepionki, mogą nawet umrzeć.
Podrapał mnie.
Uciekł przez ciebie.
Coś ty taki delikatny.
Nie jestem delikatny, tak?
Dobra, chłopaki, koniec na dziś. Ja spadam. Mama po mnie przyjechała.
Cześć.
Cześć.
Ej, mistrzu, poczekaj. Weź wyluzuj może tak minimalnie, co?
Czego? Jestem wyluzowany.
Przecież widzę.
To jest głupie dotykać jakieś obce zwierzę. W ogóle wiecie, czy ono jest zdrowe? Patrz, jak mnie podrapał.
No, mnie też.
No i co z tego?
Możesz ściemniać o kocie, ale wiem, że jesteś zazdrosny o Marlenę.
Akurat.
Kłamiesz.
Weź, daj mi już spokój, proszę cię.
Ona mnie bardziej lubi.
A może mnie?
Będziemy się bić?
Jak chciałbyś, to ci w mordę.
No a ja ci oddam. Idź do domu, patrz sobie rąsie, okej?
Nie gnojek spieprza, bo jestem mu normalnie w stanie przywalić. Normalnie się nie bije, ale chętnie bym mu przyłożył, bo wkurza mnie jak mało kto.
Tomek.
Tomek Szczygieł, który padł ofiarą starszych koleżanek, wciąż dochodzi do siebie. Czternastolatek jest mocno otępiały po tabletce gwałtu, którą podały mu dziewczyny. Wychowawca Piotr Gądek chce dowiedzieć się, dlaczego uczeń pił alkohol.
Dlaczego piłeś alkohol?
Nie wiem.
Skąd miałeś piwo?
Nie wiem, niech pan mnie zostawi.
To już słyszałem. Pytam się. Będę musiał zadzwonić do twoich rodziców.
Nie, proszę nie, ja już się dobrze czuję.
No to czekam na jakieś odpowiedzi. Konkrety. Halo?
Nie mogę powiedzieć.
Nie podoba mi się to.
Przepraszam. Przecież mu nie powiem, że mnie dziewczyny namówiły. Tego nie wiem na co. Pamiętam tylko, że dały mi trochę piwa i potem już nic nie pamiętam.
Gimnazjalista czuje się już lepiej, jednak wychowawca nie chce zostawić go bez opieki. Poza tym w takiej sytuacji musi powiadomić o wszystkim rodziców ucznia.
Mama się wścieknie.
I tak się dowie.
Błagam.
Słuchaj, masz piętnaście lat i piłeś alkohol w szkole. Twoi rodzice muszą się o tym dowiedzieć.
Będzie kaplica.
To będzie. Czyj to był pomysł?
No chyba mój.
Słuchaj, przynosisz butelkę piwa do szkoły i pijesz sam? Jakoś nie chce mi się w to wierzyć.
To nie ja, to znaczy...
Czyli jednak coś pamiętasz.
Nie, nie, naprawdę nie.
Możesz mnie nie okłamywać?
Nie okłamuję pana, na serio.
Dobra, tu jest samochód. Za alkohol w szkole muszę Tomka ukarać. Ale najpierw chcę się dowiedzieć, co się dokładnie stało. Żałuję, że Tomek mi nie chce zaufać, ale nie odpuszczę tej sprawy. To bardzo wrażliwy chłopak i boję się, że ktoś mu wykręcił jakiś numer.
Następnego dnia, już na pierwszej lekcji, nauczyciele zamierzają poinformować uczniów o panującej wściekliźnie.
No, ładnie, ładnie, proszę usiądźcie.
Andrzej Lesicki musi ostrzec swoją klasę przed niebezpieczeństwem. Wśród gimnazjalistów są podrapani przez kota Marlena, Wojtek i Seweryn.
E, chciałem ogłosić wam coś ważnego, dobrze? Także będę teraz mówił boldem, uważajcie.
Czyli wycieczka odwołana?
Wycieczka jest, tu akurat się nic nie zmienia, dobrze? Natomiast w okolicy szkoły wykryto przypadki wścieklizny. To jest bardzo niebezpieczna choroba, także chciałbym, żebyście się trzymali z dala od wszystkich obcych zwierząt.
No, ale jakby ktoś miał kontakt z takim zwierzęciem, to co?
To wtedy musi przyjąć serię specjalistycznych zastrzyków. A co, widziałeś gdzieś takie zwierzę?
Y, nie, nie, ale y, czyli jak się weźmie taką szczepionkę, to już po kłopocie.
Nie do końca, no bo na wycieczkę jutro byś nie pojechał, prawda? Natomiast zastrzyki trzeba przyjmować kilkakrotnie w pewnych odstępach czasu.
Czyli jak komuś leci z japy, to nie jedzie.
Słuchaj, to nie jest zabawne, dobrze? To jest bardzo poważna choroba, także chciałbym powtórzyć, jeżeli zobaczycie w okolicach szkoły obce zwierzę, psa, kota, proszę nas od razu o tym poinformować. My zawiadomimy służby weterynaryjne i oni się tym zajmą, dobrze? A teraz Jonatan, proszę, dowcipny, pozbierasz te wszystkie papierki razem yy, z Zosią też. Zosia, do roboty. Raz, dwa.
Musimy powiedzieć o tym kocie.
Bo się pogięło.
Po co, jak ten kot był na stówę zdrowy?
Skąd wiesz?
No, przecież był łagodny, a nie żaden wściekły.
Y, mnie podrapał.
A mnie nawet ugryzł. Ściągnij na dół te rękawy, bo widać, że jesteś podrapany.
Kurczę, Maryla.
Ja jadę na wycieczkę, o sobie możesz powiedzieć, ale jak powiesz o mnie, to się do ciebie do końca życia nie odezwę, rozumiesz?
O mnie?
Nie żartuję. Nie zamierzam myśleć o żadnym kocie ani o wściekliźnie. Na wycieczkę jadę i już. A Wojtek myślałam, że jest fajniejszy. Nie wiedziałam, że to taki mami synek i histeryk. Jak baba stara. Wolę Sewka milion razy.
Nie chcę jej puścić samej z Sewerynem. Boję się tej cholernej wścieklizny, ale nie chcę, żeby ona sama pojechała z tym gnojkiem.